Dobra, ADZIK i proforma to format, którego ściągasz. Norma to głośniki w oknach, to pozna w parteru sąsiad. Frajer wąsa się dąsa, bo dostał newsa, że flow mam. Ej sąsiad, zacznij od podstaw, bo mnie preferuje forma. Knockdown, beat padł, będą ciągać mnie po sądach. Stop fight, pro style, prostaki mogą mi obciągać. Normal forma, paranormal, bombardowana platforma. Popraw wokal, pora sprzątać, flow mam, no to proforma.